Siema, rozpoczął się event futties, dlatego muszę, muszę, muszę wam coś z tego nagrać. Dlatego bez zbędnego przedłużania lecimy do filmu. Tutaj wyświetla wam się lista ostatnich subskrybentów i rozpoczynamy ten odcinek. Widzowie, przepraszam, że jestem taki nieogarnięty, bo jest to leciutka wstawka, bym mógł powiedzieć. Grałem sobie tak po prostu, bez nagrywki i chciałem sobie otworzyć paczkę piłkarza T O T S i to, co tam wyleciało, no wow, pokażę wam to teraz właśnie. No jest to Lautaro Martinez, no szczerze, jak zobaczyłem Argentynę, to pomyślałem o tym z M L S-u, ale potem jak zobaczyłem Inter Milan, no to Lautaro. A więc to jest Lautaro Martinez. Eee, no jest niski, bo ma metr siedemdziesiąt sześć. Grałem tym, nim tylko cztery mecze, sześć meczy, bo tak naprawdę to jest mój zapasowy napastnik, bo mam tutaj Czecha. Eee, no i tak, rozpoczął się ten event futties i rozpoczął się nowy karnet, gdzie jest rzecz, którą ja naprawdę bym po prostu chciał. Czyli jest to oczywiście Eee, no jest to o, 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 o zapomniałem. To jest właśnie moje przygotowanie do odcinków. Wystaw na licytacji za byle gówno po prostu. Może być. Eee, rozpoczął się właśnie event futties i, i do wygrania jest tam na końcu właśnie tego karnetu jest to Vinicius Junior, którego no chciałbym. Dlatego ja tu wystałem po prostu byle co, by zrobić jak, najszyb-, jak najszybciej właśnie tego Viniciusa. E, doszedł też Cristiano Ronaldo, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to chora karta, no, którą chciałbym raczej dostać. Ja mam Brazylię, Esienia, Taliskę, którego już trafiłem, ja go chyba dalej mam nawet, bo ja go chyba nie przepaliłem. O, liczymy na futties, ale mamy osiemdziesiąt pięć plus kogoś, Esiok, Hummels, Tis. Czego jestem zażenowany troszeczkę. To nawet nie wiem, kto to jest, szczerze mówiąc. Bruno, wreszcie jest jakiś futties. Zmiana pozycji, L S to jest Theo Hernandez plus Serbia, Vlahović, dobra. On ma chyba osiemdziesiąt cztery, więc i tak nawet spoko dropu. To jakiś tam wiele, ale no mogło chociaż coś fajnie dropić. Anglia, S P, Henderson znowu. Przed chwilą go dostałem, ledwo co. Trochę się nawet uspałem przy tych paczkach, to jest na Saudi. Ruben Neves, serio. Aż się widzowie kichnąć zachciał. Nie ma ekranu, chyba.
Bissouma z Tottenhamu. Jezus Maria, kto... Dlatego lecimy do meczu. Czas rozpocząć mecz.
Witamy Państwa przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na który wielu kibiców czeka z niepokojem.
Tak prezentuje się skład gościa. Cabrera Cross. Cross? O, Neymar.
Kłaniają się Tomasz Smokowski i...
Uraśny wyczyn.
Należą mi się gratulacje.
To fakt, na dobre zagościł w pierwszym składzie i w sercach kibiców. Myślę, że to górnolotne określenie jest jak naj...
Dobra, dobra, spoko. Spoko, główka.
Pierwszorzędny głową.
Nie!
W minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych. Mimo wciąż utrzymującego się remisu da się zauważyć, że to zawodnik.
E, co to? <laughs> Co to było? Nie, tam nie było spalonego, ale dobra, okej, okay, może być.
Naprawdę niewiele zabrakło, bo pomysł na podanie naprawdę był dobry.
Sędzia jest bezwzględna dla atakujących, ale taka jej rola, przytomne zachowanie obrony.
Gianfranco Zola ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? I zdusił niebezpieczeństwo w zaro...
A to, że Bremer to wybił, do...
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali.
Do czego ty to podałeś? James!
Za chwilę może być groźnie.
James!
O, chyba trafi!
James, ty idioto, James!
I mamy! Dobra interwencja.
Spoko, spokojnie, cofnąć szyk obrony.
Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć.
Znaczy szyk ataku.
I cross! No niezła interwencja.
Tak! Odegaard!
Gol! Nadal groźnie.
Ale nie mogę tego przegrać tym razem.
Modric teraz przy piłce.
Nie, proszę, nie, nie mogę. Nie możesz, debilu.
Tak, proszę Państwa!
No to widzowie, mamy futties. Robert Lewandowska. Obiecuję transfer dziewięćdziesiąt cztery. No mamy już co do miniaturki dodać. Was jeszcze zrobić tutaj rozbudowę T O T S, dlatego taki leci pierwszy skład o ocenie osiemdziesiąt pięć plus. Jest tu Lacroix i Theo Hernandez, Thomas Müller, tak sami widzicie. Taki właśnie leci ostatni skład. Chciałbym tutaj pożegnać Galena, który rozegrał pięćdziesiąt dwa mecze i strzelił czternaście goli i dwadzieścia siedem asyst. Chciałem też tutaj pożegnać Campbella, który rozegrał osiemdziesiąt dwa mecze, strzelił osiemnaście bramek, dwadzieścia jeden asyst. No i Ibrahimowicz, który zagrał dwadzieścia trzy mecze, trzynaście bramek i trzy asysty. Taki leci ostatni skład. Mamy paczki. Ja, ja idę rozegrać mecz, żeby dostać paczki. Mamy paczkę piłkarzy T O T S i się widzimy przy otwieraniu. Ej, nie wiem jaka to jest kolejność. Nawet nie pokazuję wam tego, bo to jest jakiś nawet nie walkout, szczerze mówiąc. Wezmę wszystko, wiadomo. Podłączono nowe urządzenie wyjściowe. Dobra, chyba mi się pad odpiął i się wpiął znowu. Nieważne. Srebrny, złoty. Nie pokazuję nawet tego. Ja szanuję wasz czas, dlatego niestety będzie to długi odcinek. Ale no, mam nadzieję, że wam się taki spodoba po prostu. A tu może coś być fajnego. Turkish Çalhanoğlu. Nie, nie Çalhanoğlu, Oskan jakiś, dobra.
Szczerze, oni mi się na nic nie przydadzą, dlatego... Wiecie. Niektóre karty trzeba sprzedawać. Pan mi coś tu nie pasuje, ale dobra, nieważne. Mieliśmy otwierać paczki, a nie bawić się padem. Serio? O, jak dobrze, to są wszystko tutaj. Takie karty, których mogę szybko squicksellować, bo naprawdę mi nie są potrzebne. Paczka dwóch rzadkich z... O, to jest właśnie z karnetu z czwartego poziomu. Hiszpania to nic nie może być dobrego. Nacho Fernandez osiemdziesiąt dwa. Real Madrid. Pulisic. Pulisicia nie mam co z nim zrobić. Tamtego wezmę po prostu. E, paczka dwóch... Nie, to było za czwarty level. Tamto nie wiem za co było. Mamy zimową kartę wreszcie. Niemcy. P O. Dobra, szczerze, jak zobaczyłem Niemcy, to liczyłem na jakiegoś... E, e, zapomniałem jak on ma na imię, Kimisia właśnie. Ale no jednak jak widzę, to jednak mi się nie pofarciło z tym Kimisiem. Paczkę piłkarza T O T S. Moment. Francja. E, Sissoko. Nie, Fekir! Dobra, szczerze już liczyłem na Sissoko, ale Sissoko jest chyba S P D. Wezmę tego, no bo to jest fajny folder naprawdę. Mieszana paczka piłkarzy Prime właśnie zostaje otwarta, wylatuje nam... Nie wiem co w sumie. Christensen. Nie, Højbjerg jednak z Tottenhamu. E, dlatego Marc, resztę sprzedam, a ten Højbjerg mi się może przydać, bo jakiś... Nie, Højbjerga sobie zostawię jedynie. Wiem, że z tego by było najwię-, najwięcej kasy, ale zostawię sobie go, bo on może mi się przydać, szczerze mówiąc. E, duża złota paczka Prime. Zimowe znowu. Niemcy. E, znaczy Holandia. Kluivert. Ale tutaj może być więcej tego. Kluivert, piłkarz siedemdziesiąt pięć. Ile on jest warty? Co? Po, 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 pokaż to, chłopie. Ile? Wow. Dobra. To mi się nie przyda, niestety. To mi się przyda. Ten też mi się przyda. To jest fajny foderek, szczerze mówiąc. Dobra, y, menedżera sobie jeszcze zostawię. Ale piłka siedemdziesiąt pięć plus osiemdziesiąt. Jezus Maria. <laughs> Fofana.
No, szczerze, Kluivert troszkę uratował tą paczkę. Wezmę ich, tych się pozbędziemy za dwa pięćset, no wow, fajne. Fajne kasy nawet z tego lecą, dlatego paczka piłkarza, T O T S, inni, maksymalnie dziewięćdziesiąt, bo nie wbijałem tego, ale tak. Co tu jest? Turkish Gunok, nie. Kadioglu. Tym właśnie momentem, którym dostaliśmy Kadioglu Toty. No, to, no wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. Do zobaczenia. Cześć.